Pewnie też jesteście głodne. Och, najadłam się, dzięki. Dziewczyny, zobaczcie, co mam. Pyszne borówkowe ciasto. Skąd ty je masz? Ech, długa historia, którą nam zaraz opowiesz. Eee, na pewno? Nie no dobra, nie będziemy słuchać jej historii. No dobra. Um, no, więc proszę. Uratowałyście mi życie, więc ja się jakoś dla was odwdzięczę. No okej, dzięki. Mhm. Co masz żeby zrobić? Masz im podłożyć to. <laughs> Na pewno się ucieszą. Tak, szef. <laughs> Dobra, zmykam stąd. Dziewczyny, słyszałyście też? Nie. Hmm, może to jakieś drzwi? Dziewczyny, yy, chodźcie tu. Yy, co to jest? No, robisz z nas żarty. Anabel ma rację. Nie no, co wy dziewczyny? Ja was nie wyrabiam. No okej. Okay. Hmm. Hmm. Dziewczyny! Ała. Roza, Anabel. Ała. Gdzie my jesteśmy? W tajemniczym miejscu.